Ewa, ty w zeszłym roku powiedziałaś tak, jesteś szczęśliwą żoną, wyglądasz fantastycznie i e, niesamowite jest to, że jako Miss działasz w show biznesie, ale nie na tak dużą skalę, bo zajęłaś się dosyć specyficznym biznesem jak na kobietę.
E, oj tak, i to bardzo specyficznym. E, ostatnio e, troszkę powróciłam i wszyscy mówią, jak to robię, że jestem cały czas taka szczupła. Ja mówię, bo bardzo dużo pracuję i mało śpię. E, razem z siostrą prowadzimy e, sklepy spożywcze. E, mamy trzy sklepy w Warszawie. E, pracujemy bardzo ciężko, ale e, t, t, staramy się ten nasz biznes rozwijać i e, szukamy kolejnych punktów, więc e, rzeczywiście ten show biznes teraz idzie mi bardzo mało po drodze. I jak pomyślę sobie, że czasami po dwunastu godzinach w sklepie e, musiałabym e, jeszcze iść na jakąś ściankę, to e, wszystko zaczyna mnie od razu boleć. E, Ale jak są takie szczytne akcje, tak jak tutaj dzisiaj, to zawsze, e, e, zawsze pamiętam, aby wspierać takich ludzi jak Ida Karpińska i, e, i być, bo e, ja mam bardzo małą rzeszę osób, która mnie obserwuje, a pomimo tego e, e, wiem, że e, do-, docieram zawsze do jakiejś grupy i e, swoją postawą, tym, że ja się badam, może przypomnę komuś, jakiejś innej dziewczynie, która jest w moim wieku, żeby e, też rzeczywiście zadbała o siebie i pomyślała, czy wszystko jest w porządku ze zdrowiem.
Oczywiście, Ewa, a nie myślałaś kiedyś, aby właśnie na przykład bardziej bazować na tej swojej popularności, tak jak to robi chociażby Paulina Krupińska, Marcelina Zawadzka, no one tak stricte pracują w mediach.
E, Ja myślę o tym cały czas. E, e, Nawet ostatnio jak wrzucam swoje przepisy e, na Instagram, bo dosyć dużo gotuję w domu, przez to, że e, jakby mam dostęp do zdrowych i dobrych produktów, to, e, to uwielbiam gotować dla mojego męża i jak tylko e, gdzieś tam wrzucam jakąś, jakieś zdjęcie, e, czy na Instagram, czy na, czy na Facebooka e, z daniem, które przygotowałam, nie zawsze ono jest perfekcyjne i nie zawsze ono jest smaczne, ale staram się jak mogę gotować dla mojego męża. E, To e, zawsze są komentarze, jak to ugotowałaś, czy gdzieś są moje przepisy, czy gdzieś więcej e, można znaleźć moich inspiracji e, w kuchni, więc e, myślę o tym, żeby rzeczywiście pokazywać to, co się u mnie dzieje. No ja akurat e, e, teraz jestem na takiej dosyć e, trudnej zawodowej drodze, bo rozwijam swój biznes, więc ciężko byłoby mi pracować w telewizji, no chyba że mogłabym pokazać to też, co robię, czyli na przykład gotowanie, e, to, że znam się na e, p- produktach spożywczych, na tym, co Polacy jedzą i, i myślę, że może kiedyś jeszcze pójdę w tę stronę.
A dlaczego akurat zdecydowałaś się na biznes spożywczy?
Ja od zawsze e, jestem, od zawsze, odkąd tylko mogę, odkąd tylko pamiętam, e, i e, jestem związana z pewną firmą, e, która produkuje żywność i e, jestem przekonana, że te produkty, które ona robi, są e, bardzo zdrowe, bardzo dobrze dopracowane i nie boję się e, jakby rozprowadzać ich dalej. No i tak jakoś te moje korzenie, Kurpiowszczyzna, Kurpie słyną z dobrego jedzenia, słyną z tego, że e, w naszych kuchniach zawsze jest wszystkiego dużo i wszystko jest pyszne, Więc e, gdzieś tam mi też jest to bardzo po drodze. Marzy mi się gastronomia, e, teraz już własna restauracja w Warszawie. Jest to kolejny krok, do którego będę bardzo mocno dążyła razem z moją siostrą i, e, no i mam nadzieję, że powoli, powoli, powoli kolejne marzenia będę spełniać.